Hejka dziewczyny i chłopaki, witam Was w kolejnym filmiku budżetowym na moim kanale. I dzisiaj będziemy rozkładać kolejną kasiurę. Nie mam jakoś bardzo dużo pieniędzy. W ogóle nagrywam to trochę wcześniej, bo dzisiaj jest wtorek, mam wolny dzień, chłopaki są w przedszkolu. Bo ich wywiozłam <laughs> do tego przedszkola, bo miałam dzisiaj bardzo dużo rzeczy takich do pozałatwiania i no po prostu stwierdziłam, że nic się chłopakom nie stanie, mogą sobie tam po prostu chwilę posiedzieć, a mama ogarnie życie. I tak, słuchajcie, kwota jaką dzisiaj mamy to nie jest dużo, bo mam sto sześćdziesiąt złotych, no ostatnio miałam sporo więcej, teraz troszkę mniej, ale jakoś tam damy radę, słuchajcie. Mam też y, tą podstaweczkę przecudowną od Ewelinki, bo raz będę wieżę, raz będę to. I mam tylko jeden binderek, jak, może, jak możecie y, tutaj zauważyć, mam tylko jeden binder, a tutaj trochę rzeczy mam y, do pokazania. Sobie tylko zacznę, słuchajcie, bo muszę sobie to troszkę chyba tak przesunąć. Hmm, bo tak średnio widzę, ale dobra, powinno być ok. Dobra, może tak tam. Y, y, pierwsza rzecz to wyzwanka. Dziewczyny, ja Wam jeszcze nie pokazywałam tych wyzwanek. One są za darmo do pobrania u mnie na karcie posty. Yy, widziałam, że tam kilka dziewczyn dawało yy, <laughs> łapkę do góry i komentowałyście, ale może ci, co oglądają moje filmy, to nie wiedzą. Yy, tutaj mam taką uroczą pszczółkę. Tutaj jest chyba stuwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, stuwa. Tutaj są piąteczki do zbierania. pięćdziesiąt złotych do zebrania. Myślę, że jak najbardziej tematyczny. I dla wszystkich, którzy kochają księżyce, też jak najbardziej takie, takie właśnie, takie darmowe wyzwanka. Niebieskie, wiem, że nie wszystkim się podobają, ale myślę, że na takie mini wyzwanka, jak robicie, to, to jasne. Ja sobie to dokładam tutaj do mojej totalnej puli. Dużo mam tego, ale jakoś damy radę. I chcę Wam jeszcze pokazać, dziewczyny, bo zrobiłam sobie nowe koszty roczne. Zrobiłam sobie to jako wpinkę do segregatora. Pokażę Wam teraz, ponieważ wybrałam sobie taki motyw kwiatowy. Wydrukowałam sobie to na papierze dwieście pięćdziesiąt, yy, gramatura dwieście pięćdziesiąt i po prostu, no tak stwierdziłam, że, że będę powolutku tutaj yy, to uzupełniać. Tamte koperty mi się totalnie rozwalają.
Jestem trochę sfrustrowana tym i po prostu takie mini koszty, no, znaczy takie sobie karty zrobiłam. Dziewczyny, dajcie znać, czy byście chciały takie właśnie koszty roczne. Boże, co ja mówię koszty roczne? Wyzwanie roczne. W ogóle, sorry. Yy, czy chcecie, żebym wrzuciła na sklepik yy, tam za jakąś przysłowiową dyszkę? Yy, mm, czy macie ochotę, czy nie, czy Wam się podobają. One są różne kolory, różne kwiaty. Yy, to jest takie dość uniwersalne. Yy, zrobiłam to na ten rok, bo na przyszły mam trochę inny pomysł, ale on wymaga bardzo dużo czasu, żebym to zrobiła. Yy, jest taki właśnie... Mm, tutaj troszkę jest taki wzorek, ale on jest to totalnie taki, wiecie, delikatny. I no dajcie znać, czy Wam się podoba. I grudzień kończy się tutaj i do tego jest jedna koperta. Yy, także jak będziecie chętne, to Wam wrzucę po prostu na sklepik to. No może nikt nie chce, nikomu się nie podoba <laughs> po prostu. Dobra. Yy, kwota do zebrania jest dwa i pół tysiąca złotych, od razu mówię. Ja to sobie dokładam i mam wszystko właśnie w jednej kopercie. Yy, także tutaj sobie włożę. dwa i pół tysiąca złotych jest do zebrania. Yy, też były tam różne takie inne kwoty, ale tak mi było o wiele lepiej. Yy, dobra, może... Dobra, już zaczęłam to. W ogóle zaczęłam kiedyś zmazywanym to robić, nie wiem czemu, ale... No i w maju tylko jedna pięćdziesiątka. Słuchajcie, tu mi dużo już nie zostało i chciałabym troszeczkę zrobić tego segregatora. I teraz tak, w sumie po co... A nie, kostki mi będą potrzebne. W ogóle znalazłam jeszcze taką piękną kostkę od Martyny, kiedyś dostałam i w ogóle chciałam Wam ją pokazać, bo ona jest taka przecudowna. Jak będziecie może gdzieś tam szukać jakichś pięknych kostek, to jakaś inspiracja. Dobra, i teraz tak, muszę jakoś porozmieniać chyba to, bo jest ciężko. Tutaj jest pięć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ok. pięćdziesiąt złotych. Jakie ładne pięćdziesiąt złotych, dziewczyny, zachwycam się, patrzcie jakie <gasps> śliczne. Dobra, i nie wiecie co, nie będę dzisiaj wyciągać z segregatora, tylko trochę tak y, y, odgapię pomysł od jednej tu naszych y, koleżanek budżetowych. Y, dobra, chyba że nam szóstka wypadnie, to tu jest zdrapka, no to tu będziemy wyciągać. Dobra, więc jedziemy. Jeden. Ok, wezmę sobie tylko coś do zaznaczenia. Może to. Chociaż nie, czekajcie. To ja tu dam, nie, jeszcze zrobię inaczej. Jeszcze zrobię inaczej. Dam po prostu tak, dziesiątkę. Dziesiątkę tu wsadzę. No i dobra. Tylko te nasze flaki dziesiątki to pięć. O, super, to dostanie.
Dobra. Znowu jedynka. Dobrze, może być. Zobaczymy, ile się to nam uda jakby uzbierać. Dwa. A, tu ostatnio dawałam dwadzieścia, więc teraz bez wyrzutów dam tylko dyszkę. Dobra. Naprawdę. Ile ja tu mam w ogóle kasy? Może ja bym to rozmieniła, to pięćdziesiąt. O, idealnie. Dobra. I dam dwadzieścia i potem znowu dołożę tylko dziesiątkę. Dobra. Okej. Proszę Cię, już nie dwa. Dobra, tu dyszkę. Nie wiem, czy my tego nie skończymy. Chyba już skończymy to wyzwanko. Cztery. Czekajcie, które to jest czwarte? To. Dobrze. Tylko ostatnie nie dostało. Patrzcie, ostatnia dycha. Cztery. No i znowu jedno nie dostało. No dobrze, zobaczymy, co tu mamy. Idziemy po kolei. I spróbujemy to tutaj jakoś ogarnąć. No i właśnie, jak to tutaj y, zrobimy? No bo tu mamy takie niepełne kwoty. Czekajcie. Y, to było tu wszystko? Nie no. To tak, dziesięć, dziesięć, no i tak powiedzmy, że dziesięć. To damy trzydzieści złotych, to nam ta dziesiątka niech nam wróci gdzieś. Dobra, i tu jest kolejne skończone wyzwanko. Trochę tak nie robię dokładnie jak tutaj, ale to dziewczyny się nie, nie, nie denerwujcie, bo ja to robię jakoś tak, nie wiem, nie do końca tak, jakbym chciała. osiemdziesiąt. Robię trochę, o, trochę oszukuję. Dobra, no i teraz, które to wybieramy? Może to po kolei. Dobrze. Tu nam mamy więcej. Troszkę tych wyzwanek, musimy to nadgonić. Ok. To już mamy gotowe, czeka na jakiś tam następny tydzień. Tutaj mamy trzydzieści. Super się cieszę.
Dobra. Tu już też lecimy powolutku do przodu. Małe kwoty, ale jak najbardziej ok. Tu żadnych monet nie wkładam, tylko dyszki, dwadzieścia. Takie papierowe mini wyzwanka. Dobra, tu co mamy? Tu dyszka. Powolutku, konsekwentnie do przodu. A wiem, co miałam Wam jeszcze powiedzieć. Asia Wam już pewnie mówiła na swoim filmie, ale ja jeszcze powiem. Yy, dlatego, że my z Asią, znaczy w zasadzie Asia wymyśliła planer finansowy, taki bardzo rozbudowany. No i tworzymy go z Asią, także jeszcze chwilka i on też pewnie będzie gdzieś tam dostępny u mnie. Więc jeżeli ktoś potrzebuje takiego do druku, to też będzie jakoś na czasie, może gdzieś w przyszłym tygodniu. Dobra, tu mamy dwadzieścia złotych. Yy, dobra, to to może tu <laughs> jakoś tak. Dobra. Też, o, fajnie będą dziesiątki. Jeszcze mi ta dziesiątka tu została, ale zobaczymy, gdzie ją wrzucimy. Chciałabym coś drapnąć, ale ja się tam boję. Boję się drapać. Dobra. Może tu dołożymy, bo to jest nowe wyzwanie. Tutaj tą dyszkę damy. Ok. No i może ciachnijmy sobie. Może po kolei. A co tam? Dziewczyny, nieważne ile macie pieniędzy, ważna jest konsekwencja w dążeniu do celu. Ja raz mam więcej, raz mam mniej. No czasami jest taki miesiąc, że naprawdę ciężko z kasą, jakąś zaoszczędzoną. Czasami mamy jakieś dodatkowe, nie wiem, wpadnie nam coś z pracy, jakiś bonus, jakaś premia. No a czasami musimy tylko i wyłącznie te oszczędności po prostu sobie z kosztów zmiennych jakoś po prostu zorganizować. No i wtedy, jeżeli chcemy coś tu do naszych tych kopert włożyć, no to niestety musimy trochę, no, się spiknąć i no, najnormalniej w świecie zaglądnąć do zapasów, zastanowić się, czy potrzebujemy coś do ubrania kolejnego, zastanowić się właśnie nad tym, czy rzeczywiście jest mi to potrzebne, czy muszę to mieć, czy muszę, nie wiem, tam coś koniecznie kupić i tak dalej. Jeżeli chcemy oszczędzać, No to to się trochę wiąże z takimi wyrzeczeniami właśnie. I nie mówię tutaj o jakichś takich, wiecie, wielkich wyrzeczeniach. Po prostu każdy odkłada na miarę swoich możliwości. I no tak jak mówię, w jednym tygodniu człowiek ma tam, nie wiem, więcej pieniędzy, w jednym mniej, a czasami jest w ogóle na minusie. Więc to takie jest życie. Ale też widzę, że sporo osób trochę też popada w taki zakupoholizm. Naprawdę widzę bardzo dużo ludzi po sklepach, którzy pełne siatki zakupów. Pewnie części tych rzeczy jest im potrzebna, ale właśnie takie, wiecie, kurzołapy i różne takie rzeczy. Yy, Wiem, że niektórzy po prostu no, gromadzą, nie mają później gdzie tego, co z tym robić. Ja powiem Wam, że na przykład jestem totalnie zadowolona ze swojej szafy, ponieważ mam taką szafę, gdzie wszystko do wszystkiego pasuje. Taka szafa trochę kapsułowa. I totalnie jestem happy jak pieluszki, bo jeżeli wyciągam coś z szafy, jakąś rzecz daną X, to wiem, że będzie mi pasowała do rzeczy Y. Naprawdę mam bardzo taką wąską gamę kolorystyczną. No pomijając tam parę takich ubrań troszkę bardziej reprezentatywnych, <laughs> że tak powiem, do workingu. Totalnie cieszę się po prostu z tego, jak mało mam ubrań, naprawdę, bo jak rozmawiam z moimi koleżankami, to po prostu gromadzą te tony tych ciuchów. Ja mam czasami takie pytanie, ja naprawdę mieszkam w domu, mam sporo miejsca do przechowywania, ale na przykład jeżeli ktoś mieszka w mieszkaniu, to gdzie on te wszystkie ubrania trzyma? Naprawdę, dziewczyny, dajcie znać, <laughs> jeżeli ktoś ma tak bardzo dużo ubrań. Ja ym, znam taką jedną osobę, która jest bardzo uzależniona od kupowania sukienek, słuchajcie. Mam taką ym, w rodzinie dziewczynę, która jest uzależniona od sukienek i kiedyś ona policzyła, y, miała ponad sześćdziesiąt sukienek i ja pytam ją, gdzie ona trzyma. A ona podchodzi do jednej szafy, bo też mieszka w domu, otwiera to i mówi tutaj. Ja mówię, słuchaj, ale y, to były takie dziewczyny letnie, zwiewne raczej sukienki. Ja mówię, kiedy ty w tym chodzisz? Mówię, nawet gdybyś codziennie jedną ubierała do pracy tą sukienkę, to przecież ty nawet nie przechodzisz w tym. Ale ona kocha sukienki, a ona ma tyle tych sukienek, słuchajcie, i po prostu, no naprawdę podziwiam takie osoby. Ja już jestem chora, jak muszę sobie jakieś t-shirty kupić, albo właśnie jakieś takie części garderoby, które mi się niszczą. Ostatnio mam spokój, bo kupiłam dość dobrej jakości ubrania, ale t-shirty już mi się, wiecie, po prostu, no, troszkę tak zniszczyły. A jednak jasne t-shirty, no, wymagają trochę takiego zaopiekowania się, a trzeba prać codziennie niestety, nie? Bo zawsze coś człowiek się ubrudzi albo spoci.
Mimo że tak jest chłodno teraz i zastanawiam się, kiedy ta właśnie pogoda wróci do jakiejś normy, ale miejmy nadzieję, że już niedługo. Także y, czasami się zastanówmy, czasami mnie, i na przykład mój osobisty taki problem dotyczy ubrań dla dzieci, bo ja wiem, że czasami kupuję za dużo ubrań, mają za dużo rzeczy, ale powiem Wam, że ostatnio też zrobiłam porządki w szafie i stwierdziłam, że chłopaki jak z czegoś wyrosną, to wtedy dopiero będziemy to kupować. I też nie jakoś bardzo dużo par, tylko po prostu, no tak, żeby na bieżąco wyprać, wyschnie i z głowy. No, jakiś tam ciuchów po domu to mają dużo. Natomiast y, mówię o takich przedszkolnych, bo ostatnio y, mieliśmy dużo takich ubrań kiepskiej jakości y, i powiem Wam, że nie dopierały mi się te ubrania. Chyba wolę zainwestować trochę więcej w lepsze jakościowo ubrania. Mm, nie wiem, czy znacie ten sklep y, C and A, C and A. Y, Tam często kupuję chłopakom właśnie bluzy, t-shirty. Wiadomo, jakieś z Pepco też kupuję i tak dalej, wiadomo, ale mam dużo ubrań stamtąd i totalnie, totalnie się wszystkie plamy raczej spierają. Mieliśmy też takie spodnie, właśnie dresy, to zrobiła się dziura, a wszystkie plamy się otwierały, <laughs> więc totalnie, totalnie spoko. Z H and M już dawno nie kupowałam, ale tak jak mówię, wolę, wolę ten sklep dla dzieci. Także i to muszę się nad tym, muszę się z tym pilnować, z tymi wydatkami na dzieci. Ale tak, to jestem, tak jak mówię, totalnie, totalnie jestem. Wiecie co? W ogóle wchodzę do sklepów i tak nie mam żadnej presji i ciśnienia, że ja sobie muszę kupić nową bluzeczkę, w cudzysłowie, nie? Ale to jest boskie uczucie, naprawdę dziewczyny, polecam Wam. I taki detoks właśnie też, bo te ubrania teraz właśnie kuszą nas wystawy, wszystko nowe, śliczne, w pastelowych kolorach. Mm. Polecam dziewczyny przegląd szafy na wiosnę i tam na pewno znajdziecie dużo perełek, takich właśnie, yy, także dobra. Strasznie się rozgadałam, yy, dziewczyny, ale no niestety kasy mało, więc była po prostu pogadanka. <laughs> Mam nadzieję, że trochę yy, może kogoś zainspiruje do ogarnięcia szafy, do ogarnięcia ubrań, może jakieś coś powystawiamy na platformy, O L X, Vinted i tak dalej. Także trzymajcie się, miłego dnia, buziole. Aha, i dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie to, yy, to wyzwanie roczne. Buziaki, pa!